Właśnie dostałem do ręki projekt przepisów, jakie mają wejść w Rosji. To na pewno tych ludzi zainteresuje i będą mogli chwalić nasz program, bo od czasu do czasu ktoś tam się nie zgadza. No więc w Rosji przygotowywany jest projekt zawieszenia działalności gospodarczej określonych przedsiębiorców. Niektórzy przedsiębiorcy w niedługim czasie, jak rozumiem, Rosja jakby w stanie wojny, nie będą mogli funkcjonować. Którzy to być może, że z dalszej części tego projektu ustawy będzie jasne. Nakaz lub zakaz prowadzenia działalności gospodarczej określonego rodzaju. Nakaz pracodawcy oddelegowania pracowników do dyspozycji organu kierującego działaniami prowadzonymi w celu zapobieżenia skutkom klęski żywiołowej lub ich usunięcia. Takie przepisy propaństwowe. W tym drugim punkcie, nakazie lub zakazie prowadzenia działalności gospodarczej określonego rodzaju, zwróćcie Państwo uwagę, nakaz prowadzenia działalności określonego rodzaju. Nakaz prowadzenia działalności, czyli ktoś, kto nie będzie chciał prowadzić działalności, będzie musiał tę działalność prowadzić. Przyznacie Państwo, że niezły zamordyzm, niezła tyrania. Ja tu mówię do tych oczywiście, którzy nie zgadzają się z treściami, które tutaj w naszym wspólnym programie padają. Jak ja to rozumiem? Wyobraźmy sobie, że jest jakiś producent maszyn rolniczych, produkuje jakieś brony, pługi, tego typu rzeczy, ale przychodzi jakiś tam nadzorca, naczelnik, urzędnik i mówi: nie, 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 teraz będziesz robił takie uchwyty do karabinów maszynowych na wieżę pojazdów wojskowych na przykład, tak? No różnie może być. Ale poczytajmy dalej, bo to nie wszystko, proszę Państwa, tam się naprawdę źle dzieje. Całkowita lub częściowa reglamentacja zaopatrzenia w określonego rodzaju artykuły. No to pewnie efekty sankcji. W związku z tym może być niedobór pewnych produktów, także zamierzają wprowadzić reglamentację. Zakaz okresowego podwyższania cen towarów lub usług określonego rodzaju, czyli ty nie będziesz mógł podnieść ceny, będziesz jechał poniżej kosztów, ale nie będziesz mógł podnieść ceny, bo będzie ustawowy zakaz, nakaz.
Nakaz stosowania cen ustalonych na towary lub usługi mające podstawowe znaczenie dla kosztów utrzymania konsumentów. To troszkę taka spolszczona jest wersja. Proszę to tam sobie przełożyć na język rosyjski. Punkt siódmy, tylko jednego z artykułów tej ustawy, to obowiązek poddania się badaniom lekarskim. Obowiązek poddania się badaniom lekarskim, obowiązek leczenia oraz stosowania innych środków profilaktycznych i zabiegów, czyli obowiązek wykonania zabiegu będzie wchodził. Obowiązek wykonania zabiegu, jakiego możemy się tylko domyślać. Niezbędnych zabiegów oczywiście do zwalczania chorób zakaźnych oraz skutków skażeń chemicznych i promieniotwórczych. Proszę Państwa, no chyba tam w tej Rosji zanosi się na jakąś wojnę nuklearną i wojnę chemiczną, bo mogą zmuszać obywateli do określonych zabiegów, tak? Na przykład jakieś tam podanie pod skórę czegoś. Obowiązku poddania się kwarantannie, punkt 8 prawa rosyjskiego. Punkt 9 tego artykułu. Obowiązek stosowania środków ochrony roślin, to jest bardzo dziwne, lub innych środków zapobiegawczych niezbędnych do zwalczania organizmów szkodliwych dla ludzi, zwierząt lub roślin. Czyli najprawdopodobniej jest to punkt, który dotyczy zwalczania może jakiegoś rodzaju owada, insekta, który może przenosić jakieś choroby. Obowiązek stosowania określonych środków zapewniających ochronę środowiska. To jest ciekawe. To jest ciekawe, <clears throat> że ludzie będą musieli to lub owo, a środowisko będzie sobie normalnie funkcjonowało. Ale wiecie, to jest Rosja, tam się wszystko może zdarzyć. Obowiązek stosowania środków lub zabiegów niezbędnych do zwalczania chorób zakaźnych zwierząt, czyli inwentarz też będzie poddany zgodnie z nowym prawem jakiemuś tam zabiegowi. Uwaga, uwaga, punkt 12 jest niezwykle istotny. Jeżeli teraz Państwo już usypiali, no to zaraz się obudzicie. Obowiązek opróżnienia lub zabezpieczenia lokali mieszkalnych bądź innych pomieszczeń. Obowiązek opróżnienia lokali mieszkalnych dla obywateli no, kraju totalitarnego, więc nie dziwi, prawda? Mogą cię wyrzucić, musisz wyjść, wyrzucić to jakby oddzielna sprawa, ale ty musisz wyjść sam z siebie, bo jak nie, to wiecie, tam są kary. Dokonywania Punkt 13 jest jeszcze bardziej szokujący. Słuchajcie, co tam może się wydarzyć w tej Rosji? Dokonywanie przymusowych rozbiórek i wyburzeń budynków, to jest w tej samej ustawie, lub innych obiektów budowlanych albo ich części. No, ja to tak rozumiem, że Ktoś ma jakąś firmę, ma cały szereg budynków w tej firmie i wjeżdża armia rosyjska, zajmuje mu tę firmę, a przy okazji wyburza część budynków, bo tam teraz będą stały czołgi, albo wyburza część budynków, bo trzeba będzie w tym miejscu wykopać okopy. To uważam, że może być pod to. Nakazie ewakuacji w ustalonym czasie z określonych miejsc i obszarów obiektów. Ewakuacja przymusowa, jak nie spełnisz, to wiecie, konsekwencje ustawy. Uwaga, punkt 15. Nakazie lub zakazie przebywania w określonych miejscach i obiektach oraz na określonych obszarach. Nie możecie już tu przebywać i nie ma żadnej kłótni, bo wiecie, w tych warunkach no to może być ostro. Zakazie organizowania lub przeprowadzania imprez masowych. 17 punkt też ciekawy. Nakazie lub zakazie określonego sposobu przemieszczania się. Nie będzie już można się przemieszczać, tylko w taki sposób, jaki władza sobie zażyczy. Punkt 18. Wykorzystywaniu bez zgody właściciela lub innej osoby uprawnionej nieruchomości i rzeczy ruchomych. To trzeba sobie samemu wytłumaczyć. Zakazie prowadzenia strajku w odniesieniu do określonych kategorii pracowników lub określonych dziedzin. Nakaz dla pracodawców oddelegowania pracowników do dyspozycji organu kierującego działaniami prowadzonymi w celu zapobieżenia skutkom klęski żywiołowej lub ich usunięcie. Czyli przychodzi komisarz i bierze sobie pracowników z iluś tam firm. Firmy oczywiście nie mogą funkcjonować, bo trzeba tam coś robić. Proszę Państwa, tego jest znacznie więcej. Artykuł 42 mówi ja się teraz naprawdę, ja nie żartuję. Ograniczenia wolności i praw człowieka i obywatela w stanie klęski żywiołowej stosuje się do osób fizycznych, czyli do zwykłego człowieka, oraz odpowiednio do osób prawnych i jednostek organizacyjnych nieposiadających osobowości prawnej, mających siedzibę lub prowadzących działalności na obszarze, na którym został wprowadzony stan klęski żywiołowej i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ja oczywiście użyłem prowokacji, dobrze Państwo wiecie, wyczuliście to. Pewnie ci zakochani w partiach telewizyjnych tego nie wyczuli.
Sam się dziwię, dlaczego ci, którzy są zakochani w partiach telewizyjnych, nie znają tych przepisów, tego projektu, który ma wejść w życie. Ponieważ jest to projekt polskiego prawa. Proszę Państwa, dostaniecie linkiem. Jest to ukrywane. To jest rządowy projekt ustawy o ochronie ludności oraz stanie klęski żywiołowej Rzeczpospolitej Polskiej. Ja użyłem specjalnie tej prowokacji, żebyśmy zrozumieli, bo gdyby chodziło o Rosję, to z tych przekazów o tej złej Rosji, o tych prawach człowieka tam łamanych i tak dalej, no to my się tak nasłuchaliśmy i my, no aha, to normalne, to normalne. Ale nie, to dotyczy nas, Polaków. Taki projekt wniósł do rozpatrzenia Mateusz Morawiecki za pośrednictwem ministra spraw wewnętrznych i administracji, czyli pana Kamińskiego, do Rządowego Centrum Legislacji. Proszę Państwa, nie wiem, czy wy rozumiecie. Będzie można wyrzucić kogoś z mieszkania, z lokalu, będzie można mu to zburzyć, bo coś się może zdarzyć. Co oni kombinują? Co oni tu wietrzą? Dlaczego ten projekt ustawy jest ukrywany przed nami? I teraz ciekawostka, bo myślicie Państwo, że to jest coś świeżego, że to teraz się pojawiło. Nie, proszę Państwa. Data utworzenia to jest 5 września 2022. A więc od blisko 2 tygodni jest ten projekt i konia z rzędem temu, kto słyszał w ogóle o istnieniu przepisów w przygotowaniu, które mają nas pozbawić praw obywatelskich. Przecież ja się tu odwołuję do tych wszystkich, którzy mają jakiekolwiek kontakty z Rosją, z Białorusią, czy z jakimikolwiek innymi krajami, które u nas w Polsce nazywane są reżimami totalitarnymi. Niech ten fragment wycięty z naszej audycji będzie tam publikowany, bo nikt o tym nie mówi. Proszę Państwa, wszystkie partie telewizyjne, które siedzą w Sejmie, niezależnie czy są to kluby, czy są to koła, czy nawet jacyś tam niezrzeszeni posłowie, To oni dostają pieniądze, pieniądze na biura i tak dalej. Nieraz to są naprawdę grube miliony. I ci ludzie nie raczyli swojemu elektoratowi, nawet będąc w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości, do rządów Mateusza Morawieckiego, który chce nas poczęstować czymś takim, nawet nie powiadomili swojego elektoratu. Nikt tu nie wszczyna alarmu, że właśnie tracimy nasze państwo, nasze przywileje, prawa, wszystko. Rozumiem tych, którzy za swoimi wodzicielami marzą o tym, żeby w Polsce panowała monarchia. To ja tych rozumiem. To są przepisy iście ze średniowiecza, takie prawa miał monarcha. Co prawda jeszcze wszystkich punktów nie przeglądaliśmy. Może nawet jest zapis o prawie pierwszej nocy. Może i jest. Ale to jest skandal, proszę Państwa. Oni chcą nam jakby w majestacie prawa, przecież to jest bezprawie oczywiście, chcą nas pozbawić. Pamiętacie Państwo, jak ja mówiłem, tam się ktoś chichrał, mówiłem do przedsiębiorców, uważajcie, co wy robicie, kogo wy wspieracie. Zabiorą wam wszystko. Ja to mówiłem. Tak samo pamiętacie Państwo jeszcze przed 2020 rokiem mówiłem, ostrzegałem emerytów, nie głosujcie na PiS, bo was pozabijają. Tak mówiłem to. Nie wiedziałem, jak oni to zrobią, ale jak się przebywa w tej polityce, no to się czuje, do czego pewni ludzie zmierzają. Jak ktoś dopiero zaczyna przygodę z polityką, albo polityki się uczył z mediów głównego nurtu, to nic nie wie o polityce. No i tak się stało. Straciliśmy z 200 tysięcy emerytów przedwcześnie, a to już nieważne jakim sposobem. Ja czułem, że coś chcą im zrobić. I to samo teraz. Ostrzegałem. Pozabierają wam całe dorobki życia. To jest kwestia czasu, bo widzę, do czego zmierzają. A jak już to zrobią, jakimi tam trikami, to już jest nieistotne. Przyznajcie Państwo, to powinno niepokoić. To jest chwila przed jakimś buntem nawet społecznym. Od 5 września leży to na stronie Rządowego Centrum Legislacji. Oczywiście trudno znaleźć link pod materiałem. Zgrywajmy to. Może to jest tylko takie straszenie na początku jakby bardziej, a wprowadzą tylko 10% tego na zasadzie etapów po kroczku. Za 2 miesiące znowu coś dorzucą, tak? Ale z treści tych zapisów wynika, że nasze nieruchomości już nie są nasze. Że zgodnie z prawem będzie można kogoś